Cześć, dzień dobry wszystkim, mam nadzieję, że mieliście super dzień. E, ja dzisiaj robię Q and A, ostatnio Was poprosiłam na Insta Stories, żebyście zadawali mi pytania, no i właśnie dzisiaj na nie będę odpowiadać, tych pytań jeszcze nie znam, Hania je wybierała, która siedzi za kamerą i będzie mi je zadawała, także myślę, że możemy zaczynać.
Pierwsze pytanie. <laughs> Grubo. Dlaczego używasz tyle filtrów i okłamujesz ludzi?
Ja ogólnie nie jestem jakoś super pewna siebie, dlatego jak jestem bez makijażu, pomimo tego, że uważam, że wyglądam ok bez makijażu, ale komfortowiej się czułam zawsze w filtrze, bo zawsze widziałam coś nie tak, tak jak każdy widzi u siebie wszystkie wady, to ja też tak widziałam, więc wolałam wszystko nagrywać w filtrach, bo się czułam komfortowiej.
Gdyby nie social media, to co byś robiła?
<laughs> Nic. Gdyby nie social media, to szczerze mówiąc naprawdę nie wiem, co bym robiła. Mega przypadkowo to wyszło i cieszę się, że tak się ułożyło, bo jestem osobą, która ma y, bardzo dużo trudności z podjęciem decyzji dotyczących takich ważnych tematów, jak na przykład moja przyszłość.
Okej. W takim razie jak wyglądała twoja historia stawania się influencerką?
Moja historia stawania się influencerką to w ogóle, ja w ogóle nie dążyłam do, do bycia influencerką, tylko wyszło to totalnie, totalnie przez przypadek. Nagrałam dla żartów TikToka z koleżanką i w sumie mi się spodobało, także zaczęłam nagrywać ich więcej. Pojechałam na obóz z youtuberami. Tam e, jeden e, youtuber mnie polubił, zaprosił mnie do, do udziału w sesji zdjęciowej do jego merchu. No i ludzie zaczęli mnie kojarzyć, zaczęłam nagrywać więcej i te, tych followersów trochę przybywało. Nagle się zorientowałam, że mogę dostać jakąś rzecz za darmo albo pieniądze za to, co robię, co było niesamowicie, niesamowicie dziwne na początku. I tak właśnie się stałam influencerką totalnie przez przypadek, bo wszystko na początku zaczęło się od zwykłej zabawy.
Czy z twojej perspektywy masz czasami takie momenty, że nie chciałabyś być popularna?
W sensie tak, jest dużo plusów i minusów. Na pewno e, plus jest taki, że no, mam dużą łatwość ym, w życiu. Jednak influencerowi jest łatwo pod względem dostania jakichś rzeczy, ogarnięcia czegoś za darmo, czy na współpracę barterową, ale są też takie minusy, że czasami się jednak nie chce publikować swojego życia prywatnego, chcesz po prostu odpocząć przez tydzień. No i oczywiście możemy to zrobić, ale też y, trzeba pilnować tej regularności, żeby te zasięgi cały czas rosły i był, być aktywnym w internecie, żeby po prostu móc z czego <laughs> żyć potem, bo jednak żyjemy ze współpracy i musimy mieć tą aktywność dobrą i statystyki.
Uważasz swoje życie za ciekawe czy nudne?
Uważam, że kiedyś było bardzo ciekawe. Uważam, że dużo się wybawiłam i teraz przez osta-, ostatnie dwa lata moje życie było trochę nudniejsze, mniej takich imprez, mniej jakichś wyjazdów i no, stworzyłam taką trochę rodzinkę z Arturem i z Leosiem, więc mamy bardziej osiadły tryb życia, <laughs> bym powiedziała. Ale zaczęło mnie to męczyć, nudzić i zaczęłam być po prostu na siebie wkurzona, że tak jest. Dlatego też y, staramy się właśnie teraz bardziej aktywnie spędzać czas i żeby to, to życie było jakieś ciekawsze i korzystać no, z tych, z tych lat młodości, jak to się mówi, więc, więc na razie jest trochę nudno, ale będzie coraz ciekawiej.
Chcesz iść na studia? Jeżeli tak, to jakie? Jeżeli nie, to dlaczego?
Yy, na studia chcę iść, jeszcze nie wiem kiedy, bo jeszcze nie wiem, na jakie chcę iść. <laughs> Także dosłownie mam z tym taki problem, bo no ciężko jest wybrać kierunek, żeby jednak nie zmarnować tych dwóch, trzech lat na tych studiach, tylko faktycznie czerpać z tego radość i, i z satysfakcją się uczyć. Ja na razie nie wiem, co chcę robić, nie wiem, na jaki kierunek pójść, więc na razie po prostu mam e, drugi rok gap year. <laughs>
Miałaś kiedyś doświadczenie z zaburzeniami odżywiania?
Nie, nie wydaje mi się, żebym miała kiedyś zaburzenia odżywiania. Zawsze, w sensie jak byłam mała, to byłam takim niejadkiem trochę, ale to nie było spowodowane zaburzeniami odżywiania, tylko po prostu nie lubiłam na przykład jakichś kotletów mielonych, co mi babcia robiła w domu, czy coś takiego, a tak to myślę, że nie miałam.
Mhm. A tak jeszcze, mm, ja też jestem w sumie ciekawa, no bo jesteś bardzo szczupła i też w tych pytaniach pojawiały się, co robisz, tak dalej, tak dalej.
No. Tak.
A ludzie ci zarzucają, że masz może zaburzenie odżywiania albo że za mało jesz?
Tak, w sensie teraz to już nie jest takie mm, popularne, bo jednak ludzie starają się teraz być bardzo delikatni e, w stosunku do takich tematów, ale e, miałam pod TikTokami pisane, że matko, jaka ty już jesteś chuda i, i dla mnie to jest takie coś, że to nie zależy ode mnie.
Mhm.
Ja mam po prostu bardzo szybki metabolizm, dużo jem, staram się jeść, ale po prostu czasami się nie da. Ja taki mam tryb życia, że zapominam, po prostu wychodzę z domu i nie wiem, nie jem śniadania, ale to nie jest tak, że ja celowo się odchudzam, żeby być chuda. Nie, nie, nie. Ja wszystko staram się jeść tyle, ile mogę, a że jestem taka chuda, no to, to geny i nie wiem, szybki metabolizm. Niestety nie mogę w łatwy sposób przytyć, a chciałabym.
<laughs> Czy chcecie z Arturem mieć drugiego pieska?
No chcemy, <laughs> ale um, chcę jeszcze popracować z Leosiem, żeby chodził ładniej na smyczy, żeby on był w stu procentach dobrze już wychowany i będziemy brać na pewno braciszka dla niego, bo uważam, że będzie to super pomysł, żeby, żeby po prostu on zawsze miał jakiegoś pieska do wybawienia się na dworku, żeby mu się nie nudziło w domu i, i tak, chcemy, planujemy.
Jak teraz twoje lęki, stany lękowe, ataki paniki?
Z moimi stanami lękowymi było na samym początku, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku e, ciężej, także było nam naprawdę parę razy dziennie nawet czasami, ale odkąd mam tego mojego brzdąca, ono naprawdę tak, jakby to jest moim zdaniem taki therapy dog, ten Leoś, w ogóle goldeny i, i zwierzęta. Em, I naprawdę ustały mi te ataki paniki, mam je bardzo, bardzo rzadko, oczywiście pojawiają się. Myślę, że jak już to się zacznie, to ciężko po prostu, żeby, e, żeby przestać się bać o wszystko tak naprawdę, bo stan lękowy to zaczynasz się bać o takie pierdoły, o których nawet wcześniej nie myślałeś, więc to nadal się pojawia, ale dużo, dużo rzadziej.
Mówisz o tym, że sobie radzisz z tymi e, stanami lękowymi i czy wspomagałaś się jakimiś lekami, psychoterapią?
No właśnie, Na początku jak czytałam, bo ja w ogóle, niektórzy zawsze ludzie mówią, żeby nie czytać, bo jeszcze bardziej będziesz panikować. Ja jestem tym typem osoby, że ja wyszukam i ja muszę przeczytać, bo wtedy się właśnie uspokajam, nawet jak to będzie coś złego, to ja wolę sobie popanikować i poczytać ten artykuł dziesięć razy, niż nie wiedzieć, co to może być. I sobie czytałam właśnie, że ludzie polecają e, leki, pójść na terapię, olejki C B D, jakieś od-, sposoby, metody oddychania, e, takiego powolnego, jak to się dokładnie nazywa, no po prostu oddychanie, e, medytacja, e, dużo sportu. No i właśnie na, sam, na początku swojej przygody chodziłam, e, jak na przykład dostawałam ataku paniki, to pojechaliśmy z Arturem i kupiliśmy rolki. I wychodziliśmy na rolki, kiedy miałam e, atak paniki, żebym po prostu rozładowała tą energię. I co mi jeszcze pomagało? Pomagało mi e, oddychanie. Zawsze po prostu zamykałam oczy i głęboko, powoli oddychałam. No a teraz jak mam stan lękowy, to trochę nauczyłam, e, w ogóle mogę tutaj polecić, obejrzałam sobie na Netflixie taki odcinek e, Tajemnice umysłu i tam był właśnie odcinek o lęku. No i oni tam mówili, żeby się z tym zapoznać, przywitać się z tym lękiem i oswoić. Ja byłam taka, kurwa, <laughs> jak? I wiecie, w ogóle jakby totalnie nie, nie mogłam w to uwierzyć, że tak się da, ale potwierdzam, że się da. Trzeba bardzo jakby zejść na ziemię podczas takiego stanu lękowego, mimo, pomimo tego, że jest ciężko. Ja po prostu zawsze siadam i przez pierwsze pięć minut ja już wiem, że ten atak paniki idzie, że to już się zaczyna, ale próbuję po prostu sobie w głowie wmówić, że to zaraz przejdzie, że nic mi się tak naprawdę nie dzieje, ja sobie coś podświadomie pomyślałam i tego zaraz nie będzie. No i tak naprawdę to mi pomogło. Jeszcze yy, próbowałam sobie trochę działać z olejkami C B D, nadal ich zażywam, nie wiem, nie znam się na takich rzeczach, więc nie wiem, czy to do końca placebo, czy faktycznie działają, ale pomagały mi się uspokoić. Yy, chodziłam też, byłam dwa razy na terapii, ale tylko dwa razy, bo przerwałam ją niestety, ale planuję wrócić, żeby po prostu dla takiego spokoju ducha. No i chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że właśnie jeśli się zmagacie z, z atakami paniki, stanami lękowymi, depresją czy, czy innymi rzeczami, no to takie metody mogą Wam pomóc radzić sobie z tym na co dzień, ale jednak warto e, udać się do specjalisty, bo nie na każdego to zadziała, no i warto zasięgnąć po prostu porady od kogoś ze specjalizacji.
Czy myślałaś kiedyś nad dołączeniem do Teamu X i czy dostałaś w ogóle kiedykolwiek taką propozycję?
Ja nie wiem, co mogę w ogóle tutaj powiedzieć, czy w ogóle mogę o tym mówić, ale byliśmy na spotkaniu. Ja ogólnie bardzo się ym, broniłam od takich rzeczy, bo mega jeszcze wtedy zaczynały mi się te stany lękowe, więc ja się stresowałam tym, żebym nie dawała rady nagrywać, jeszcze z ludźmi, spoty- no jakoś to, to mnie przerażało po prostu, więc ja byłam do tego sceptycznie nastawiona. Wtedy jeszcze mieszkałam z Karolem i Moniką, więc się dowiedziałam, że oni już dołączają i nawet o tym nie myślałam, że też bym chciała. Bardziej w taki sposób, że fajny e, sposób na zarobek i na rozpromowanie siebie. No i byliśmy na spotkaniu ze e, Stewartem. Nie wiem, czy mogę o tym mówić.
No i e, Stewart powiedział, że będzie robił jakiś drugi projekt, on nie doszedł w końcu do realizacji i czy byśmy byli chętni. Ja od razu, jak tylko dostaliśmy telefon, powiedziałam, że nie wiem, że na ten moment nie wiem, jak będzie miał więcej informacji, może się odzywać, ale nie jesteśmy stuprocentowo pewni, czy byśmy chcieli. I na tym się zakończyło i, i się cieszę, bo, bo z, tak z kwestii czasu w ogóle bym nie chciała.
A czy zawalczyłabyś na Fame M M A?
Nie.
<laughs>
Nie, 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 nie. Ja po prostu nawet to jest, no tam się dostaje dużo pieniędzy i fajnie pod względem tego, że sobie wyjdziesz na trzy minuty do oktagonu i możesz sobie odłożyć na mieszkanie, samochód, ale ja bym po prostu z moją banią tego nie wytrzymała, bym była tak zestresowana. Dla samego sportu, dla pieniędzy fajnie, ale dla po prostu tego stresu, no nie, na pewno nie.
W jakim wieku zarobiłaś swoje pierwsze pieniądze? I czy były duże?
Mm, nie były duże na początku i zarobiłam je w wieku... Kiedy ja to zaczęłam nagrywać? W wieku piętnastu, czternastu lat, ale wtedy się dostawało na przykład takie pięćset złotych za coś, tysiąc złotych i na tamten czas to było dużo, ale ja teraz mówię z pozoru, to była, to była kupa siana, to była kupa siana, więc ja byłam wtedy, wiecie, jak ja na początku musiałam błagać rodziców, że mogę i te buty, i te, najpierw te, potem te, a potem nagle dostałam na współpracę.
To była kupa siana kiedyś.
Pamiętam, jak właśnie jeszcze jak mieszkałam w Lublinie i tak bardzo chciałam kurtkę z Local Heroes i ona kosztowała tam trzysta złotych i ja dostałam ją od rodziców na urodziny, a potem pamiętam, jak Local Heroes mi przysłało paczkę P R-ową i byłam taka, mamo, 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 zobacz, zobacz, zobacz. No więc jakby nie były, nie są to duże pieniądze jakby dla dorosłej osoby do, do wyżycia, ale na wiek, jaki miałam wtedy, to były ogromne pieniądze.
Dalej się przyjaźnisz z Moniką?
Nie, nie przyjaźnimy się, yy, nasze drogi się rozeszły, no i tyle chyba.
Czy zrobisz e, house tour?
Będzie, tylko ja sobie powiedziałam, że musi być wszystko dopięte na ostatni guzik, także muszę jeszcze ogarnąć jakieś kwiatuszki, e, dokończyć balkon, a tutaj już w mieszkaniu mamy praktycznie wszystko zrobione i wtedy e, od razu nagrywam i się pojawi, myślę, że do końca kwietnia na pewno będzie na kanale. Ale dobrą zrobiłaś.
<laughs> No to kiedy ślub?
Kiedy ślub, kiedy ślub, to nie do mnie pytanie, <laughs> ale, ale, ale na razie wszystko jakby się składa tak, że, że jeszcze sobie pobędziemy trochę razem, także kto wie, kto wie.
Tylko trochę.
Tak.
<laughs> Jakie są twoje ulubione krokiety?
Krokiety? Co?
Co z chomikiem, Oliwka?
Co z chomikiem? E, jak wstawiłam w ogóle TikToka, że kupiliśmy tego chomika, no to było dużo negatywnych komentarzy, że zła klatka, zła to, więc stwierdziłam, że faktycznie nie nadaje się do tego. No a że mama Artura miała staż, bo y, uwielbia gryzonie i miała wcześniej szczurka, który niestety zdechł ze starości, no to z otwartymi rękoma przyjęła go do siebie i się nim zajmuje i żółw tak przy okazji też jest u nich, bo się w nim zakochali i no oddaliśmy im zwierzątka.
Kiedy twoja piosenka?
<laughs> Hmm. Ja już nagrałam jedną piosenkę dla Artura na urodziny, ale jest ona strasznie cringe'owa, to miał być taki bardziej prezent od serca. Ale kto wie, może gdzieś tam kiedyś na ficie się pojawię u Archiego. Ja też tylko zapowiem, że właśnie Archie w, czer- w czerwcu, prawdopodobnie w czerwcu będzie wydawał swoją nową płytę, w której e, będę miała malutką część w jednej piosence, a, ale w takiej dojebanej piosence, że czekajcie.
Kim jest dla ciebie Hania? Nie było takiego pytania!
Kim jest? <laughs> Zajebana stylistką Hanula, mm, Hanią, w ogóle śmieszna historia, kurwa drugi vlog i mówię to samo, ale poznałyśmy się w podstawówce, w, w Lublinie, w podstawówce i e, my się przyjaźniłyśmy w podstawówce dwa trzy lata.
<laughs> Stylistką. W Lublinie znowu ten... Długo więcej.
Długo, długo się przyjaźniłyśmy w podstawówce, potem się jakoś drogi rozeszły, poszliśmy do innych gimnazjum i tak dalej. Ja lubię bardzo Hanię, bo się nie zmieniła od podstawówki, więc złapałyśmy bardzo fajny kontakt, jak się <laughs> nie zmieniła od podstawówki.
To źle.
Bez kitu, jak to strasznie brzmi. Ale się spotkałyśmy po takim długim czasie. E, złapałyśmy bardzo fajny kontakt z powrotem. No i Hania właśnie pomaga mi w nagrywkach, jest moją stylistką, czyli będzie mi pomagała się stylizować na różne sesje zdjęciowe, eventy i takie, takie, i takie inne. <laughs>
Czy jest jakaś taka rzecz albo sytuacja z twojej przeszłości, którą chciałabyś zmienić albo postąpiłabyś inaczej? I tu chyba to pytanie odnosiło się do twojego działania w internecie.
Tak, myślę, że ogólnie ciężko odpowiedzieć na takie pytanie, bo e, jeśli chodzi o żałowanie czegoś z przeszłości, to mam często coś takiego, że na przykład próbuję zasnąć i mi się przypominają te straszne momenty, jak coś odjebałam kiedyś i mam takie, Boże, czemu ja byłam taka i taka? Ale z drugiej strony, gdybym kiedyś nie była taka i taka, to bym się nie nauczyła, jaka być mam teraz. Więc nie żałuję, chociaż chciałabym być od początku taka mądra, żeby wszystko robić tak, jak należy.
Ile miałaś lat i dlaczego wyprowadziłaś się ze swojego domu rodzinnego?
Ja byłam wtedy w drugiej, w połowie drugiej liceum, czy ile się ma lat w połowie drugiej liceum?
siedemnaście?
siedemnaście? No to miałam siedemnaście lat. Ja ogólnie e, ciężko mi się nagrywało w domu, jak był brat, mama, tata. Jakby już byłam do tego mega przyzwyczajona, ale jednak zawsze lepiej być samemu albo ze znajomymi. Plus wszystkie eventy, wtedy było bardzo dużo eventów, jak ja zaczynałam nagrywać na Musical.ly, odbywały się właśnie w Warszawie. Wszystkie spotkania z moimi znajomymi i ogólnie większość znajomych miałam z Warszawy, bo, bo <laughs> wtedy większość jakby spotykałam się ze znajomymi z internetu. No i cały czas byłam praktycznie w tej Warszawie, omijałam lekcje, opuszczałam trochę szkoły i, i stwierdziłam, że będzie lepiej, jak się wyprowadzę. No i się wyprowadziłam i była to super zmiana, bo nie wyobrażam sobie, co by było, gdybym się nie wyprowadziła.
Czy to prawda, że rzuciłaś szkołę? Jeśli tak, to dlaczego? Jeśli nie, to powiedz nam prawdę.
<laughs> Dobrze. Tak, to prawda, że rzuciłam szkołę. Miałam właśnie, wtedy co się wyprowadziłam do Warszawy, czyli wtedy miałam też siedemnaście, prawie osiemnaście lat.
Bo to było jakoś dwa miesiące przed moimi urodzinami. No i tak jak mówiłam, bardzo dużo wyjeżdżałam do Warszawy. Opuszczałam tą szkołę, miałam beznadziejną frekwencję. Z ocenami nie było tak najgorzej, chociaż też nie były jakieś super piękne. No i stwierdziłam, że się przeprowadzę do Warszawy i tam też zacznę chodzić do szkoły. Ale ja się wcześniej uczyłam języka hiszpańskiego i francuskiego, więc liczyłam, że w Warszawie um, się też zapiszę do jakiejś klasy z tymi językami. No ale było już za późno, pani powiedziała, że mogę tylko do klasy rosyjskiej, bo musiała do wakacji nadrobić cały rok, więc stwierdziłam, że, że, że na razie sobie zrobię przerwę. No i zrobiłam tę przerwę i, i takim oto sposobem rzuciłam tą szkołę i nie chodziłam do szkoły przez jakiś rok, tylko mieszkałam sobie w Warszawie. Później po tym roku, jak się zaczął COVID, zapisałam się do szkoły dla dorosłych, no ale właśnie zaczął się COVID, więc chodziłam tam dwa tygodnie. Miałam e, lekcje, nawet nie miałam lekcji online, bo to była szkoła dla dorosłych, tylko wysłali nam prace domowe, po czym e, była nagle matura, a ja bez dwóch lat szkoły musiałam ją napisać, więc wzięłam sobie dwa tygodnie przed maturą korki. Uczyłam się e, codziennie przez te dwa tygodnie i zdałam z bardzo dobrym wynikiem, także...
E, ktoś powiedział, że ostatnio rzadziej widać cię z osobami z internetu.
Tak.
I dla, dlaczego? Gdzie są twoi przyjaciele, którzy byli wcześniej?
Nie ma! <laughs> Nie no. Mm. Hmm. Ogólnie czasami się po prostu y, drogi y, znajomych rozchodzą, krzyżują. No i nasze jakby...
Nasze się skrzyżowały z powrotem.
Nasze się skrzyżowały z powrotem, a z innymi znajomymi nasze drogi się po prostu rozeszły. E, trochę ja się stałam też inną osobą. Uważam, że na lepsze. I jakoś tak wyszło to naturalnie. Nie mam wcale z kimś z jakiejś mocnej spiny albo w ogóle jakiejś spiny z moich starych znajomych. Po prostu się z nimi tyle nie widzę. Oni robią co innego, ja robię co innego i, i uważam, że nie wiem, dobrze się czuję. Jakoś myślę, że ten vibe wspólny, vibe, Boże, strasznie nie lubię tego słowa, ale myślę, że ten nasz vibe się skończył.
Czy ilość zajęć, na które chodzisz, cię nie przytłacza i czy jesteś w tym konsekwentna i faktycznie realizujesz to?
Mhm. Tak jak już wspomniałam wcześniej, ja przez dwa lata miałam taki osiadły tryb życia. Trochę sobie imprezowałam, czułam się po prostu dobrze, bo jednak imprezowałam i się czułam fajnie, wiadomo, ale jak wstawałam z rana, to miałam takiego, wiecie, kaca moralnego, że ja, ale czemu ja nic nie robię. No i po takim dwuletnim odpoczynku trochę cię to dobija, że jesteś takim nierobem, więc totalnie mi to teraz nie przerasta, bo yy, chcę po prostu sama zapierdzielać i, i sobie postawiłam jakieś cele i chcę je zrealizować.
Czy planujesz w najbliższym czasie jakieś podróże?
Tak, planuję do <laughs> na wieś. <laughs> Nie, bo chłopak Hani, która siedzi za kamerą, razem z Hanią organizują takie spotkanie majówkowe ze znajomymi. Też jesteśmy zaproszeni, także dziękujemy za zaproszenie i będziemy wyjeżdżać z Leosiem na taką właśnie majóweczkę. No i też będziemy planować gdzieś wyjeżdżać sobie za granicę, um, tylko jeszcze nie wiemy gdzie. Bliżej terminu, my finalnie i tak wszystko ogarniamy na, na spontanie, więc zobaczymy.
Zapłaciliście za mieszkanie gotówką, czy może wzięliście kredyt?
Na miesz- za mieszkanie. A z mieszkaniem to jest taka śmieszna sytuacja. E, niestety jeszcze nie zarabiamy takich kokosów, żeby sobie od tak kupić duże, fajne, ładne mieszkanie w Warszawie. W sensie może jakbym oszczędzała na wszystkim, ale ja nie potrafię jeszcze tak super oszczędzać. Więc z mieszkaniem jest taka historia, że rodzice Artura um, po prostu mieli to mieszkanie i ono nie było wyremontowane. Tu był tylko materac i, e, i kibelek. <laughs> No i my zrobiliśmy po prostu wszystkie meble, wyremontowaliśmy to mieszkanie, kupiliśmy e, no wszystko, co tutaj jest. No i dostaliśmy je jakby w prezencie w zamian za remont.
Czy zrobisz my daily routine albo make-up tutorial? Planujesz coś takiego?
Tak, zrobię na pewno, bo yy, chciałabym właśnie oprócz... Kurczę, ten pierwszy filmik, bo też właśnie niektórym się podobał, niektórym nie. Ja też tak szybko właśnie sprostuję i powiem coś o nim. E, on miał być właśnie z takiej luźnej strony, żebyście mnie poznali, jak się zachowuję przy znajomych, e, jaka po prostu jestem, a, ale też planuję nagrywać takie filmiki e, mniej sarkastyczne, jak po prostu właśnie takie Q and A, e, moja, moją rutynę poranną, wieczorną albo makijaże. Najbliższe filmy to właśnie będą jedne z moich jakichś rutyn albo makijaży na przykład codziennych, także możecie, możecie wyczekiwać, bo w każdą środę teraz będzie wlatywał film. I możecie właśnie dać znać mi, co byście chcieli oglądać, tylko poza vlogami, bo zawsze jak się pytam na Insta Stories, to są same vlogi. No. Także dziękuję bardzo za wszystkie pytanka, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i e, możecie zostawić komentarz, lajka, subskrypcję, jak chcecie i widzimy się w każdą środę, także dziękuję. <laughs>